Najeż się jak kasztan i jak kasztan pęknij. Zrób sobie pazury, w rzęsach cała piękniej. Spojrzę raz i utonę w blasku oczu głębi. Wicher włosów niech nade mną się zakłębi. Bo wiesz, zimno, tak jest zimno, że z tą miną i ty sama też nie możesz być dziewczyną. Musisz stać się słońcem. Grzej nas, grzej. Trochę w kiecce kolorowej, trochę bez niej. Jasne, nie ma ciebie, jasne, bo odchodzisz. Szybka jesteś w odchodzeniu. Mokro, chłody. Krągła pięta jedna druga w mgle już niknie. Ja przywyknę, wiesz? Ale ty? Bo ja przywyknę. I do kogo potem będę rzucał gadki szmatki? Do tej, co ma z lukru lód na sercu? Gładki? Ona nie ma w sobie tyle burego płomienia. Woła tylko dookoła, w puch mnie przemienia.